No tak, no tak, no tak. Eee, słuchajcie, więc e, dziś zapraszam Was e, do mojego salonu i poznajcie Mimi, e, rasy dog kanaryjski. E, I film jest ogólnie o tych rasach molosowatych, takich wielkich, gładkowłosych e, psach, które po prostu e, swoim wyglądem potrafią sparaliżować niejednego twardziela. E, czy tak na dobrą sprawę są to psy agresory, czy są to po prostu cielaki? E, <laughs> Na szczęście te psy cane corso, dog kanaryjskie, dogi kanaryjskie czy mm, dog de bordeaux, które swoimi wymiarami naprawdę robią wrażenie. Na całe szczęście są to psy bardzo spokojne, bardzo cierpliwe, o niskim poziomie temperamentu i ich sposób wychowania jest no jednak e, przeprowadzany przez e, takie mam odczucie znacznie bardziej świadomych właścicieli niż w przypadku chociażby właścicieli małych ras, gdzie w przypadku małych ras jednak można zrobić jakieś e, błędy w obsłudze psa, a w przypadku prowadzenia e, nauki, e, współpracy takich już dużych psów, które mogą naprawdę wyrządzić sobie, e, sobie, a przede wszystkim e, ludziom krzywdę, no to ta nauka i obsługa tych psów jest e, zdecydowanie inna. Więc e, przychodzą takie ciele mele, takie cielaki na pielęgnację do salonu. E, niewprawne oko osoby, która nie zajmuje się e, psami, no może, może, można może być takie stwierdzenie, że najnormalniej w świecie przy takich psach nie ma co robić. Ale e, nic bardziej mylnego, psy gładkowłose czy krótkowłose, a, ale paszcza. Gładkowłose czy krótkowłose e, zdecydowanie wymagają, wymagają e, wyczesywania. E, e, nasza kochana e, Mimi, e, rasy dog kanaryjski, była wyczesywana, była e, podwójnie kąpana, e, dwoma szamponami, wyczesywanie też co najmniej trzema technikami. E, no i oczywiście suszenie. Co ciekawe, suszenie takiego psa prze, p, przeprowadzane jest w sposób szybki, bo jest, ta szata jest gładka, e, ona jest rzadka całkiem e, i to suszenie nie jest problematyczne. Problematyczne w przypadku takich dużych, nie naciągaj mi, mi, Mimi, takich dużych psów e, jest to, że są uparciochami. No zobaczcie, na przypadku Mimisi to jest sympatyczna sunia, ale ona ciągnie za tą smycz, już się wyrywa do domu. Są takimi cielakami, które trzeba podnosić, przenosić, trochę się z nimi, z tymi gabarytami pomęczyć, no bo to są ogromne psy, które mają nieraz po pięćdziesiąt siedemdziesiąt kilo I e, no, wyma- wymagają krzepy, więc jeżeli chodzi o e, zapisy, e, przynajmniej u mnie w salonie, to zapisuję takie psiaki przynajmniej e, w takich konfiguracjach, żeby był drugi groomer ewentual- do ewentualnej pomocy, żeby podsadzić dupeczkę, dupeczkę Mimisi, albo żeby ją wprowadzić na stół, albo żeby po prostu delikatnie sprowadzić, żeby ten kolos e, <laughs> nie zachwiał się na swoich nóżkach. Więc jeżeli widzicie takie psy i jeżeli macie takie psy jako właściciele albo jesteście groomerami i chcecie pielęgnować, to nie bójcie się takich ras, które może wyglądają agresywnie, no bo przecież kiedyś to były psy stróżujące, były to psy e, na polowania, a nawet e, psy do walk z innymi psami, e, jak w przypadku na przykład cane corso, to E, nie bójcie się, zapraszajcie na wizyty powitalne, na wizyty adaptacyjne, a okaże się, że to są większe cielaki, większe e, przytulaki nie, niż nieraz puszyste, malutkie pieski. Pozdrawiamy, do zobaczenia, papa. Am. Am. Am, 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 am.